Znajdujemy się przed jednym z ciekawszych miejsc w centrum Pafos. Są to katakumby Agia Salomoni. Wejście jest o dziwo bezpłatne. Miejsce z zewnątrz wygląda bardzo niepozornie, a wieczorem niepoświetlone nie zachęca do wejścia. Sądząc po pustych butelkach, jest miejscem spotkań towarzyskich. Katakumby świętej Salomoni w Pafos to jedno z najważniejszych miejsc związanych z wczesnym chrześcijaństwem na Cyprze. To podziemny kompleks wykutych w skale kaplic i grobowców, które przez wieki pełniły funkcję schronienia, miejsca kultu oraz nekropolii. Katakumby pochodzą prawdopodobnie z okresu rzymskiego, II-III wiek naszej ery, i były używane jako miejsce pochówku. W czasach prześladowań chrześcijan stały się schronieniem dla wyznawców nowej wiary. Legendarna święta Salomoni, czasami nazywana również świętą Salome, miała ukrywać się tutaj przed rzymskimi prześladowcami razem ze swoimi synami. Według tradycji, kiedy Rzymianie odkryli ich kryjówkę, zamurowali wejście do katakumb. Po wielu latach, gdy otwarto wejście, ciała miały pozostać nienaruszone, co uznano za cud. Miejsce dla miłośników historii i archeologii. Stanowi cenny zabytek, ukazujący wielowarstwową historię religijną regionu. Ze względu na ich ukryte położenie zaleca się dokładne zaplanowanie wizyty i poszukiwanie lokalnych wskazówek, aby nie przegapić tego fascynującego zabytku. Na górze katakumb w zadaszonym pomieszczeniu znajdziemy mozaikę z okresu hellenistycznego przedstawiającą dwa delfiny i mężczyznę. Zaraz obok znajduje się ścieżka turystyczna w formie kładki okalająca całe katakumby, oddana do użytku w październiku 2022 roku. Z jednej strony rozpościera się widok na katakumby, z drugiej zaś na główne rondo i galerię handlową w Pafos. Przechodzimy koło rzucającego się w oczy budynku stworzonego na kształt świątyni. Według mnie nie pasuje do otoczenia. Jest to zapewne reklama inwestora. Przechodząc dalej na drugą stronę, dochodzimy do wykopalisk archeologicznych, o których opowiem w kolejnym odcinku. Jeżeli film się podobał, to zostaw lajka i subskrypcję. To wszystko na dzisiaj. Cześć.